Cześć, to ja Mariusz. Dzisiaj kolejny spacer. To jest mój kanał Lekarz Niemiec. Opowiem Wam trochę o tym, jak wygląda opieka paliatywna w Niemczech. Mój zaprzyjaźniony lekarz rodzinny mówi, że ach, tak, są specjaliści od medycyny paliatywnej. Tyle, że ta integracja następuje zbyt późno i pacjenci umierają bez kontaktu z zespołem. Medycyny paliatywnej i z mojej perspektywy to jest wielka szkoda i wielka strata. Nad tym trzeba pracować. A ten odcinek nagrywam na szlaku. Patrzcie, jakie piękne kurzenie. Przepraszam, że mój kutki oddech, ale no niestety latka lecą, forma spada. Kiedy opowiadam o medycynie paliatywnej, to często posługuję się takim przykładem linii życia. I na tej linii życia. Jest miejsce dla różnych specjalistów. Są neonatolodzy, są pediatrzy. Potem to życie jakoś tam się kręci i w końcu wchodzimy w ostatni etap życia. I tam są geriatrzy, tam są tam jest też miejsce dla specjalistów od końca życia i to są lekarze medycyny paliatywnej. Na tą naszą linię życia nakładają się różne wydarzenia. I w tym może być to na przykład choroba nowotworowa, albo choroba przewlekła, której się dowiadujemy, i na tą linię życia nakłada się kolejny odcinek. Często jak konsultuję pacjentów, to porównuję chorobę nowotworową do biegu na długi dystans, na przykład do maratonu. W maratonie biegacze muszą pokonać 42 km, i tam pojawia się taki. Ogólnie znany fenomen, a mianowicie ściana. The wall. Ściana jest na 35-37, tuż przed samą metą. Jest już niedaleko, ale człowiek spotyka się z tak zwaną ścianą. Z Chor chorobą nowotworową można powiedzieć, że bierze udział w takim biegu, biegu o życie. I ten bieg też kiedyś się kończy. I też. W tych zawodach, że tak brzydko powiem, spotka na nie jedną ścianę. W momencie, kiedy pojawia się ta ściana, to wtedy też są specjaliści w medycynie od takiego momentu w życiu. I dobrze o tym wiedzieć wcześniej, bo wtedy łatwo przejść przez takie momenty, zarówno pacjentowi, jak i rodzinie. To tyle na dzisiaj. k. i do następnego razu. Cześć.